Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Kolejne dwie gry dzisiaj, albo może raczej jedna gra oraz jedna prezentacja gry, ponieważ przejrzymy sobie demo nieinteraktywne, czyli po prostu taki filmik <laughs> zwiastun. Mam dla Was właśnie Hardline oraz M.A.X. Zaczniemy sobie od Hardline. Ta gra to interaktywna strzelanina z elementami zręcznościowymi. Zobaczmy sobie recenzję najpierw, czy raczej zapowiedź. Tutaj ponownie korzystam z skanów, które zrobiłem własnoręcznie, ponieważ w skanach, które były dostępne w cd-action, no niestety ta scena jest całkowicie ucięta w tym miejscu, także ciężko się właśnie rozczytać. Tak, recenzja jest autorstwa Pawła Musiałowskiego, Mr. Jedi'a. Nie ma tu jakichś takich rzeczy, które by mnie przyciągnęły, powiedzmy. Sama gra wydaje się nawet spoko. Tak na pierwszy rzut oka to właśnie wygląda jak film interaktywny z taką może trochę większą dozą decyzyjności, nie wiem dokładnie jak to powiedzieć, w sensie, że jest bardziej efektywny i bardziej dynamiczny niż inne właśnie filmy interaktywne. No, grafika jest VGA i tak dalej, także na pewno wygląda fajnie. Nie obczaiłem właśnie jeszcze, czy jest gdzieś tam dostępny na jakichś stronach typu właśnie MyAbandonware. No ale myślę, że można by go pewnie dosyć łatwo znaleźć, nawet jeśli tam wyszedł na kilku płytach. Dobrze. To tak, tutaj jeśli chodzi o wymagania, to 486DX, 2,66 MHz, 8 MB RAMu. Gra właśnie chodziła pod DOSem. My sobie ją dzisiaj przyjrzymy pod Windowsem, bo już sprawdzałem, <laughs> także chodziło. Dobra, czyli jeśli chodzi o recenzję, to myślę, że tutaj to będzie tyle. Więc tak, przejdziemy sobie do instalacji. Nie jest taka instalacja, tylko bardziej odpalenie właśnie tego dema. Więc najpierw będziemy musieli skonfigurować sobie dźwięk. Ok. Tutaj już widzę, że jest wykryty, no ale przejdziemy jeszcze raz przez ten sam proces, czyli to nie ma właśnie tak jakby autodetekcji, tylko po prostu wybieramy sobie kartę dźwiękową. No tutaj mi wybrał dobro na początku, czyli Sound Blaster 16. No i myślę, że to tyle. Także zapraszam Was na demo.
Hardline. Amerika zur Jahrtausendwende. Recht und Ordnung kennt man nur aus Erzählungen. Drogen, Prostitution und Gewalt regieren das Leben. Inmitten von all diesem Chaos ist eine außerirdische Gottheit damit beschäftigt, sich die Menschheit untertan zu machen. Mehr und mehr Menschen geraten in den Bann dieser Sekte.
Nur Sie, ein einsamer, verbitterter Söldner, sind in der Lage, sich gegen die Mächte des Wahnsinns und der Unterdrückung zu stellen. Ausgestattet mit hochentwickeltem technischen Gerät, einem gewaltigen Arsenal an Waffen und dem eisernen Willen zu überleben, können Sie die neue Weltordnung in die Knie zwingen und die Sekte samt ihrer Führer ein für allemal auslöschen. Also tun Sie, was Sie tun müssen. Hardline, komplett in Deutsch auf PC, CD-ROM.
Dobrze, tutaj właśnie jak widzieliście, prezentacja była po niemiecku. Domyślam się, że ono było ściągnięte po prostu z jakiegoś, jakby to powiedzieć, niemieckiego czasopisma, podobnego do CD-ACTION. Więc mieli dostęp tylko do takiego demka, więc <laughs> wrzucili takie, jakie mieli. A tutaj jak widzicie się zapętla prezentacja. Nie wiem, co można jeszcze więcej powiedzieć. No, myślę, że to było na tyle, jeśli chodzi o to demo. <laughs> Bardzo krótki dzisiaj film będzie, tak coś czuję. Także przechodzimy sobie teraz do kolejnego już grającego dema tym razem. Dobrze, i kolejnym demem dzisiaj będzie M.A.X. Tam to będzie zwinięcie tego skrótu oczywiście. Strategia dla fanów Command and Conquer. Zagrałem sobie właśnie chwilkę, żeby zobaczyć, czy będzie działać. No, taka dosyć nietypowa ta strategia jest. Przejdziemy sobie właśnie teraz przegląd. Tutaj macie właśnie kawałek fabuły, czyli że z ziemi trzeba było ponownie uciekać <laughs> i ponownie kilka tam oddzielnych klanów uciekło, które się będą oczywiście zwalczać. No, w recenzji tutaj jest dużo odniesień właśnie do Command and Conquer, do Warcrafta. Chociaż jak dla mnie moment wyjścia właśnie Warcrafta 2, czy Warwind chociażby, no to tak jakby wszystkie tego typu strategie przekreślił. Znaczy nie wiem, przynajmniej w moim mniemaniu. To oczywiście sobie tam za chwilę zobaczymy. Tak, tutaj recenzja jest tak tylko troszeczkę ucięta, także to już zostawiłem tak jak jest. Celem tej gry jest właśnie to, że no, rozwijamy bazę i walczymy tam z innymi klanami. Nie używamy właśnie ludzi, tylko używamy cały czas maszyn, więc nie będzie jakichś odgłosów ludzkich, że tak powiem. Co tu jeszcze można powiedzieć? Gra jest właśnie nietypowa, ponieważ ma taki jakby system trochę turowy, a trochę czasu rzeczywistego, czyli tak naprawdę kto szybciej kliknie, więc no nie wiem, mi się akurat tak średnio podobało. Nie, może jak zobaczycie, może wam się bardziej spodoba. A i tutaj mówię, że jest dużo jednostek, ponad 50 rodzajów. Grafika właśnie w full 3D SVGA. No, można było grać w sieci. Dużo właśnie gier, które wychodziły w tamtym czasie, posiadało taką możliwość.
Nie wiem, ja uważam, że to jest fajne właśnie było, bo zawsze jak się zaprosiło znajomych do siebie, to jeśli znajomi właśnie przyszli z komputerami <laughs> na taczkach, <laughs> te komputery ważyły trochę wtedy, to można było sobie pograć. Chyba, że ktoś był krezusem i miał laptopa za ileś tam tysięcy, ale to raczej wątpię, żeby go używał do gier wtedy. No, ale recenzja autorstwa Lorda Jebola. Tak, tutaj jak powiedział Max, to dziwny wynalazek, nawet bardzo dziwny. Tak, z mojej perspektywy. Tak, czy będzie właśnie, no tutaj to <laughs> troszeczkę go podniosła fantazja. No, jak dla mnie Red Alert wszystko pozamiatał później. Dobra, wydana przez Interplay. Minimalna konfiguracja 46 DX2 66 MHz, 8 MB RAMu. Dobra, no to może przejdziemy sobie do instalacji. Tutaj już będzie można chyba to troszeczkę więcej pokazać. Dobrze, to zaczniemy sobie od ustawienia dźwięku oczywiście, czyli setup. Tutaj już nie pamiętam, czy ten dźwięk można było łatwo ustawić, czy nie. Tak, z tego co właśnie widzę, wykrył tak jakby automatycznie Sound Blastera. Zobaczymy, czy on działa. Okej, działa nawet nieźle, <laughs> że tak powiem. Dobrze. Dobrze, i teraz zobaczymy sobie jeszcze tylko readme. Czy wystarczy teoretycznie readme. Ok. Czyli tak interaktywne demo. Pierwsza wersja. O, to jest spis treści, wymagania też widzieliśmy. Tak, zalecając nami procesor Pentium 16 MB RAMu, czy pewnie trochę kiepsko zoptymalizowane jest. O, tutaj setup już robiliśmy. Tak, znaczy tutaj właśnie jest taki opis, w sensie, że będzie działać pod Windows 95, ale po prostu było dużo problemów związanych z tym, że na przykład jeśli zrobiliśmy Alt-Tab, no to wiadomo, że dużo gier po prostu się wysypywało, no i Max z tego co widzę jest jedną z nich. Znaczy, im bliżej właśnie, znaczy im dalej jesteśmy od roku 95, tym więcej będzie właśnie gierek, które będą wychodziły pod natywne Windowsy. Także generalnie jeśli gra wychodziła pod DOSa, to znaczy, że albo development się zaczął przed jeszcze wypuszczeniem Windowsa 95, albo po prostu firma, która wypuszczała grę, nie miała jeszcze personelu, który mógłby właśnie robić gry pod DirectX. No tutaj tak właśnie mi się wydaje typowo, że ten Max to mógłby zostać spokojnie przeportowany pod DirectX, jeśli w tamtym czasie mieliby ludzi, którzy potrafiliby to robić. No ale to jest tak samo jak ze wszystkimi technologiami. Tak samo dzisiaj jest pod PHP na przykład jest pełno frameworków, które ciężko tak jakby zmienić, ponieważ trzeba mieć ludzi, którzy są wyszkoleni w aktualnych frameworkach. Dobra. Okay, czyli tutaj mamy koniec. Dobra, to myślę, że zobaczymy sobie to demo, jak to wygląda. Jeśli się nic nie wysypie. Ok, czyli tutaj chyba będzie max RAM, tak?
Okej, chyba jest troszeczkę głośno. No, to teraz powinno być ok. Dobra, czyli tutaj mamy kilka opcji. Mamy tutaj setup jakiś związany z dźwiękiem, to zostawię tak jak jest, nie będę tutaj nic zmieniał. Mamy wprowadzenie, które nie ma jeszcze w demie. Kredyty, no to żeśmy widzieli przed chwilą w Readme, były wymienione. Dobrze, to zacznijmy od nowej gry. Ja tutaj nie będę pokazywał właśnie kampanii i tak dalej, ponieważ nawet nie wiem, czy tutaj, no nawet nie ma tutaj kampanii, czy jakichś customowych gierek, ponieważ no, szkoda mi też właśnie trochę czasu, żeby obczajać to do końca, gdzie chciałbym właśnie też jak najszybciej skończyć tą płytkę, żeby móc już przejść do 97 roku. Dobrze, to tak, zaczniemy sobie od misji treningowych. Czyli tak, pierwsza misja, która właśnie będzie polegała na wykopaliskach oraz na przechowywaniu, tak? Czyli tak, muszę właśnie wydobyć 75 materiałów i 50 paliwa. Czyli do tego celu potrzebuję użyć inżyniera, żeby zbudować storage, czyli tą taką przechowalnię, magazyn i jedną właśnie przechowalnię dla paliwa. Czyli jakieś tankowce pewnie, czy coś w tym stylu. Dobra, no to zobaczmy, jak to się uda. Muzyczka jest taka trochę, jakby to powiedzieć, niepokojąca. No to zresztą sami słyszycie, <laughs> jak to wygląda. Dobrze, czyli tak, tutaj w tej pierwszej misji jest dosyć prosto, ponieważ potrzebujemy tylko zbudować dwa budynki, więc zaczniemy od, no może nie będzie ten storage unit. Czyli tutaj, tak jak widzicie, zaznaczam mu, co budować. To zaczyna budować przez dwie tury. Także pierwsza tura, druga tura. Tutaj nie mamy przeciwników, także te tury dosyć szybko lecą. Dobrze, pierwszy budynek zbudowany. No, następnie potrzebujemy zbudować drugi budynek, czyli fuel tank. Okay. I podobnie. Lecimy sobie. Dobra. I teraz tak, tutaj potrzebuję właśnie zebrać, było tam 50 paliwa, tak, i 75 cargo, czyli tak, czyli tutaj mamy już 48. Tak jak sobie poprzerzucam turę, to one będą się właśnie zbierały. Tutaj mamy 75 cargo. I tutaj jeśli chodzi o paliwo, to trzeba będzie troszeczkę dłużej poczekać. Okej. Dobra. Pierwsza misja zakończona. <laughs> Znaczy, nie wiem, jak dla mnie fajne są właśnie takie misje, gdzie nie dzieje się zbyt dużo, możemy się spokojnie zapoznać z grą, nie mamy tam jakiejś presji ze strony przeciwnika. Dobra. Okej. Czyli możemy sobie teraz przejrzeć drugą misję treningową. Czy tutaj już będzie troszeczkę trudniej, bo potrzebujemy właśnie zbudować tak jakby taką stację, która produkuje maszyny i zbudować jakąś ochronę gun turret.
Okej, czyli tutaj mamy dwóch konstruktorów, tutaj mamy tam właśnie tego inżyniera i mamy jeszcze dodatkowo jakiegoś konstruktora. A to zobaczymy, jak to wygląda. No tutaj już baza jest troszeczkę bardziej rozbudowana. I tutaj, jak możecie zauważyć, mamy właśnie te takich tych scoutów, takie jednostki, które nam tam posłużą do badania terenu. Co jest właśnie trochę głupie w tej grze, to to, że poruszamy się w taki sposób. Okej, tutaj coś jest, jakaś jednostka przeciwnika. No właśnie. I to jest właśnie w czasie rzeczywistym, czyli że no teraz już nie mogę postrzelać, bo straciłem cały ruch. Także to jest taki niby czas rzeczywisty, a jednak to są tury, także teraz na przykład w tym momencie, jeśli bym przerzucił turę, no to wystarczy, że szybciej kliknę niż on i mogę do niego strzelać. No, takie trochę bez sensu, ale dobra. To tak, zbudujmy może właśnie tą fabrykę, czyli podobnie build. Ok. Niech będzie tutaj. Skoro już wiem, że ona powstanie tutaj, to może zbudujmy tą przyłączkę taką od tej stacji wydobywczej. Czyli to jest ten właśnie konektor. Czyli to potrwa jedną turę, budowa. No a tymczasem może spróbujemy zająć się naszym wrogiem, który tutaj sobie przyjechał. Okej. No, tak jak opisane w recenzji, wybuchy dosyć spektakularne, nawet jeśli to jest w 2D wszystko, czyli wszystko tak jakby było robione w 3D, a potem było przeportowane na 2D. Tak trochę jak w przypadku na przykład Baldur's Gate'a czy nie, Warcrafta dwójki chyba, nie wiem, czy te modele nie, chyba nie były projektowane w 3D, one były rysowane. Dobra, no pozwiedzajmy może tutaj troszkę. Chyba jeszcze jakiś inny scout jest naszego przeciwnika. Dobra, tutaj mamy jakiś czołg. Okej. Dobra, no to lecimy dalej. Kolejna tura, czyli tutaj ten już skończył, więc mogę mu dać następne zajęcie, czyli na przykład, żeby zbudował ten turret, który jest jednym z celów misji. Gun turret, ok. O, tutaj budowa będzie trwała jeszcze 9 tur, także mamy co robić, że tak powiem. Tutaj możemy też grupować te jednostki, kazać im się przemieszczać w grupach. Ok, tutaj już nie mamy ruchu, także nic więcej nie zrobimy. Ok, no to lecimy dalej.
O, i tutaj właśnie nietypowe zagranie przeciwnika, ponieważ podszedł pod moją bazę z drugiej strony. No także zanim do niego dojdę, to może już mi tam trochę szkód narobi. Dobra, tym czołgiem może na razie jeszcze będę leciał tam gdzieś. Badać niezbadane tereny, że tak powiem. A to ta muzyka jest naprawdę niepokojąca. <laughs> Taka bardzo dziwna. Okej, czyli on mi tutaj strzela cały czas. Aha, zniszczył mi inżyniera. <laughs> No nieźle. A nie spodziewałem się, że... O, i teraz na przykład chciałem do niego strzelać i ten już ucieka. A, nieźle. Dobra. Czyli tak, żeby zakończyć misję, będę musiał właśnie skończyć budowę tej fabryki i dopiero potem zbudować... Będę mógł zbudować inżyniera. Dobra. Aha, i tutaj... Mission failed. Tak, bo straciłem inżyniera. Dobra. Może faktycznie poprzestaniemy na tym. Widzicie mniej więcej, jak wygląda ta gra. Mógłbym zagrać tak naprawdę jeszcze raz i bawić się od początku, ale a tak jak mówię, nie słyszałem właśnie wcześniej o tej grze i nie dziwię się też trochę, że ona tak przeszła może trochę bez jakiegoś echa. W momencie, kiedy wyszedł Warcraft no, dwójka, no to już <laughs> wszystko pozamiatał, czy potem Red Alert. Dobra, no dzisiaj taki krótki filmik. Ja wam dziękuję za oglądanie i spotkamy się w następnym filmie. Trzymajcie się, na razie.